Jeżeli chcecie kupić tanio coinsy, zapraszam Was do mojego sponsora, link w opisie. Jeśli podacie hasło Kupuj z Lewym, to dostaniecie 5% gratis. Teraz także można kupić za pomocą PaySafeCard. Szybka dostawa, serdecznie polecam.
Siemanko, witam was w kolejnym otwieraniu paczek na kanale. Codziennie, może jak się nie wyrobię, to co drugi dzień będzie otwieranie paczek na kanale. Co najmniej za 100k. No teraz otworzymy sobie na początek za 100k. Na dniach może będziemy otwierać za większe sumy. No okej, no pierwsza paczka, nic dobrego. Zobaczymy, jak będzie dalej. Czy jakaś zielona karta, może czarna. No zobaczymy. Druga paczka też nie wypał. No więc szkoda. I co, wczoraj odbył się mecz o trzecie miejsce. Holandia z Brazylią grała. No i co? Holandia 3-0. Nie wiem, co się z Brazylią dzieje. Czy tak jest po tym meczu z Niemcami zła na to, że nie udało się wejść do finału? Już nie chciało się im grać o trzecie miejsce, czy co? No nie wiem, no. Ale też trochę Robben i trener Holandii źle powiedzieli, że nie chce im się grać o trzecie miejsce. No ludzie. Nie chce mi się i co, jo? Tylko o pierwsze miejsce grać, bo co? No, takie zachowanie. Mi to w sumie obojętnie było, kto wygra. Chciałem trochę, żeby Brazylia wygrała, bo no dla tych ludzi, co przychodzą na te mecze, nie udało się wejść do finału. Chociaż trzecie miejsce, żeby się udało zdobyć, niestety się nie udało. Za Holandią też trochę byłem, no to jednak jest Europa. Myślałem, że Europa zdominuje i będzie w finale. No niestety, jedna drużyna z Europy jest. Są to Niemcy, no a dalej Argentyna. Bardzo ciekawy mecz to może być. Mimo wszystko stawiam na Niemców. Mi się bardzo podoba ich gra. Hummels z główki może zabić. Khedira po kontuzji też znakomicie gra. Dużo by tu wymieniać. Naprawdę ładnie grają. Był taki fajny obrazek na necie. Brazylia ma Neymara, Argentyna Messiego, Portugalia ma Ronaldo, a Niemcy mają zespół. To jest bardzo prawdziwe, no. No i moim zdaniem Niemcy wygrają ten mundial.
Dobra, no 5 paczek, nic nie wpada. No szkoda, ale może to się zmieni. Aha, no i poza tym, że będą paczki prawie codziennie, to będą jeszcze paczki dodatkowo. W sumie nie wiem, czy dodatkowo, może zamiast tych paczek. Jak będą jakieś specjalne. Jak będą specjalne, to wtedy je otworzę i nie będzie już w tym dniu takich paczek, na przykład co otwieram teraz za 100k. Może za 150, może za 200 będę otwierał, no zobaczymy. Początek za 100. No nic nie wpada, kompletnie. 3 paczki jeszcze otworzymy. El Shaarawy. Może teraz. Niestety nie. No i dwie paczki, no już tutaj chyba nic się nie stanie. Chociaż chciałem, żeby coś tu jeszcze weszło. Mexes. A więc ostatnia paczka. Ten pack opening w ogóle się nie zwrócił, nic tu nie było w tych paczkach. Może teraz! Lescott. No niestety, nic dobrego nie wpadło. Jeśli się podobało, łapeczka w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.